Horoskop astrologiczny na 21 września, czyli, moi kochani, niedziela. Niedziela przynosi wyjątkowo intensywną aurę, w której kosmos będzie stawiał przed nami wszystkimi ważne lekcje cierpliwości oraz równowagi. Poranek zacznie się właściwie harmonijny, mógłbym powiedzieć. Księżyc w znaku Panny będzie tworzył pozytywny aspekt sekstylu z Jowiszem, co otworzy serca na wdzięczność i optymizm oraz poczucie sensu w tym, co robimy. To właściwie ten poranek będzie dobrym momentem, by zatrzymać się na chwilę i docenić to, co już mamy, przeanalizować to tak wewnętrznie. Jednak niestety zaraz potem pojawiają się trudniejsze aspekty astrologiczne. Słońce w opozycji do Saturna wniesie nam poczucie ograniczeń. Odczujecie ciężar odpowiedzialności, samotności albo też konieczność zmierzenia się z realiami życia, no dosyć czasami niekomfortowymi. Dlatego warto pamiętać, że to nie kara, lecz zaproszenie do dojrzałego życia i wytrwałości w tym, co robimy. Wieczorem Księżyc również wchodzi w opozycję do Saturna, podkreślając tym samym emocjonalne te same tematy. To moment, w którym łatwo niestety o zniechęcenie, ale też o głębokie zrozumienie, co naprawdę daje nam siłę. Natomiast kulminacją dnia jest koniunkcja Księżyca ze Słońcem, czyli nów w Wadze. To jest naprawdę potężny punkt zwrotny, otwierający dla nas całkowicie nowy cykl. Energia tego nowiu będzie sprzyjała budowaniu równowagi w relacjach, szukaniu kompromisu, moi drodzy, i pracy nad harmonią oraz poczuciem sprawiedliwości. Księżyc zaraz potem wkroczy do znaku wagi, co jeszcze mocniej podkreśli temat partnerstwa, współpracy i sztuki dialogu. Moi drodzy, ta niedziela to dzień wymagający, ale też można powiedzieć przełomowy. Koniec starego cyklu i początek nowego, w którym to, co zbyt ciężkie, może zostać zostawione już za nami, już jako czas przeszły. Dlatego moją radą na dziś jest to, abyście przyjęli lekcję cierpliwości i otworzyli się na nowy początek. Nów da wam wyjątkową szansę na świeży start. Szczęśliwe znaki dzisiaj to wagi, koziorożce i raki, natomiast szczęśliwe liczby 1, 7 i 21. Amuletem dnia będzie obsydian śnieżny, tak mi się wydaje. On pomoże uwolnić się od ciężaru przeszłości i znaleźć nową równowagę w naszej codzienności. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Cześć kochani!